Kiedy wiek już dojrzały, siły nie te albo zdrowie szwankuje, o samodzielne poruszanie się na dworcu kolejowym trudno.
Mnie już jest osiemdziesiąt lat. No to już trzeba jakiejś pomocy.
Z pomocą przychodzi asystent, osoba, która pomoże każdemu podróżnemu o ograniczonej sprawności ruchowej.
Taki człowiek powinien być wszędzie, który daje pomoc potrzebującym, na przykład tym niewidomym, a niekoniecznie niewidomy. Staruszek idzie nosem, podpiera prawie swoją laskę. Już jest stary i potrzebuje pomocy.
Osoba z ograniczoną sprawnością ruchową będzie mogła skorzystać z usługi asysty na terenie dworca P K P w Wodzisławiu Śląskim, która zapewni jej bezpieczne i spokojne dotarcie na peron, pomoże jej przy wsiadaniu i wysiadaniu z pociągu, przez co osoby z ograniczoną sprawnością ruchową będą czuły się bezpieczniej.
Skorzystać z pomocy może każda osoba niepełnosprawna bądź taka, która ma problemy z poruszaniem się. Warunek jest jeden. Trzeba zgłosić swój przejazd i potrzebę asysty minimum trzydzieści minut przed planowaną podróżą.
Oprócz tego należy podać datę podróży, godzinę odjazdu bądź przyjazdu pociągu. Te trzydzieści minut to jest czas, który powinien wystarczyć na bezpieczne przetransportowanie osoby z lub do pociągu.
Asysta pracowników ochrony dworca odbywa się od miejsca oczekiwania pasażera do drzwi pociągu, którymi osoba będzie wsiadać, lub od drzwi pociągu, z którego wyżej wymieniona osoba wysiada, do oznaczonego miejsca na dworcu lub do głównego wyjścia z obszaru stacji.
Na miejscu jest dostępny także wózek inwalidzki, jeśli byłaby taka potrzeba, również można z niego skorzystać.
Pomoc asysty otrzyma się pod tym numerem. Jest bezpłatna i nieoceniona zarazem.